Czy wakacje kredytowe są już w cenach banków? Czy ich wyceny stały się na tyle atrakcyjne, by się nimi faktycznie zainteresować? Czy bez banków nie będzie hossy na warszawskiej giełdzie? Te pytania padną w dzisiejszym programie Prosto z parkietu. Przemysław Tychmanowicz, zapraszam. A moim Państwa gościem jest Tomasz Bursa, wiceprezes Opti TFI. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Tak jak powiedziałem na początku, będziemy rozmawiać przede wszystkim o bankach, bo w tym sektorze dzieje się bardzo dużo. Tematem numer jeden są oczywiście w obecnej chwili wakacje kredytowe, które jak wiemy wchodzą już niedługo w życie. No i rodzi się pytanie, jak dużym obciążeniem wakacje kredytowe będą dla sektora bankowego, bo to, że będą, to jest pewne. I tutaj chyba głównym pytaniem jest to też, jaki odsetek osób może z nich faktycznie skorzystać.
Tak, wakacje kredytowe w okresie wakacyjnym stały się dominującym tematem już nie tylko w bankowości, ale także w polskiej gospodarce. No powiedzmy odnośnie tego, ile tych kosztów banki poniosą, no to mamy informacje już ze strony sektora bankowego, pierwsze wstępne indykacje z dnia wczorajszego. Banki zakładają partycypację na poziomie około 65-70%, co dałoby koszt około 12-13 miliardów złotych brutto. Ja szczerze mówiąc zakładam, że ta partycypacja może być trochę wyższa. No, temat stał się dosyć popularny. Można powiedzieć, że klienci są w jakiś sposób klienci zachęcani, tak, przez otoczenie polityczne, więc wydaje się, że ten koszt może być jeszcze troszkę wyższy, więc myślę, że to będzie 14-15 miliardów złotych brutto, co oznacza, że na poziomie netto gdzieś około 12-13 miliardów złotych, co prawdopodobnie obetnie zysk sektora w tym roku o około 40, może 45%. Natomiast pamiętajmy, że wakacje kredytowe nie są jedynym ekstra obciążeniem, na które trafiły banki w tym roku. Mamy także wyższą składkę na Fundusz Wsparcia Kredytobiorców, no i oczywiście jeszcze dodatkową składkę na system IPS, więc łącznie to się uzbiera kilkanaście miliardów złotych, to już będzie na pewno ponad połowa oczekiwanego bardzo dobrego zysku banku wynikającego głównie ze wzrostu stóp procentowych. No i właściwie to, co dzisiaj widzimy w wycenach banku, no to jest to odzwierciedlenie tej niepewności związanej z wakacjami kredytowymi, ale bym powiedział, jest jeden taki aspekt krótkoterminowy, natomiast musimy pamiętać, że te działania, które dzisiaj są podejmowane wobec banku, no one też będą miały pewne implikacje makroekonomiczne w przyszłości i też inwestorzy bankowi wyceniają te ryzyko.
Wspomniał Pan o kwotach, jakie mogą obciążyć banki. Te obciążenia będą zaksięgowane przede wszystkim w drugim półroczu?
Tak, większość banków raportuje zaksięgowanie nawet w trzecim kwartale. Oczywiście tutaj mogą być pewne niedopasowania kwartalne, ponieważ pamiętajmy, my operujemy na bardzo dużych liczbach, na bardzo dużej mimo wszystko dozie niepewności są banki, które zaraportowały 50% oczekiwanej partycypacji, są banki, które zaraportowały 100% oczekiwanej partycypacji. No tutaj przy tych kwotach, o których mówimy, mamy 400 miliardów złotych kredytów złotówkowych, hipotecznych w sektorze, więc tutaj każdy punkt procentowy przy wysokich stopach procentowych jeszcze, no bo to też ma oczywiście znaczenie, to bardzo dużo waży. Natomiast tak, to obciąży wynik drugiego półrocza. Ja bym powiedział pewne szczęście w nieszczęściu, o ile tak można powiedzieć, że wyniki takie przed, powiedziałbym, tymi wakacjami kredytowymi sektora byłyby bardzo dobre, więc jest jakby tutaj gdzie ten wynik schować, natomiast to nie jest pozytywna informacja dla banków tego typu obciążenie, bo tak na dobrą sprawę, jeżeli spojrzymy sobie na wynik sektora, który prawdopodobnie uzyskamy w tym roku z wakacjami kredytowymi, będzie to pewnie 14-15 miliardów złotych, już nawet po uwzględnieniu tych ekstra kosztów. Wydaje się na pierwszy rzut oka, że praktycznie nic się nie stało, bo wyniki są zbliżone do historycznie najwyższych wyników w sektorze. Natomiast musimy pamiętać, że przez ostatnie lata mamy tutaj dwie kwestie. Zwrot z kapitału w bankach w ostatnich 5 latach, ja to policzyłem przed obecnym rokiem, to było zaledwie 5%, czyli przez ostatnie 5 lat średni zwrot z kapitału to było 5%, czyli inwestorzy w sektorze bankowym byli poniżej kosztu kapitału. Ostatni dwucyfrowy zwrot z kapitału własnego, czyli taki, który właściwie inwestorzy giełdowi uznają za wymagany, 10, 11, 12%, to było dekadę temu. Przez 10 lat w sensie ekonomicznym, w sensie inwestycyjnym praktycznie do banków ci inwestorzy dokładali. Więc tutaj nagle tak naprawdę pojawiła się szansa na jakieś wyższe zyski, natomiast one zostają ścięte znowu do jakiegoś poziomu ROE 7-8%, co oczywiście z punktu widzenia inwestycyjnego oczywiście nie jest korzystne. Natomiast jest jeszcze tutaj jakby drugi aspekt. Ja sobie spojrzałem, ile wynoszą dzisiaj kapitały własne banków i one przed tą akcją kredytową, wakacji kredytowych wyniosły poniżej 200 miliardów złotych. Po zaksięgowaniu tych strat prawdopodobnie skończymy rok na poziomie 180 kilku miliardów. Ostatni raz tak niski poziom kapitału własnych banków to była końcówka 2016 roku. Od tego czasu poziom pasywów, aktywów banków wzrósł o 30%.
Tak zwany lewar sektora bardzo mocno się zwiększył. To trzeba pamiętać przy podejmowaniu takiej decyzji, że ryzyko sektora się zwiększyło. Ono nie jest oczywiście jakieś dramatycznie duże, natomiast faktycznie ostatnie 5 lat przyniósł wzrost ryzyka takiego czysto bilansowego sektora bankowego w Polsce.
To chwilę porozmawiajmy właśnie o tych ryzykach, bo tak jak Pan wspomniał, banki już raportują mniej więcej, jaki to będzie dla nich koszt. Pojawiają się nawet sygnały, że niektóre będą na solidnych minusach. Trzeba się liczyć także z tym, że banki będą walczyć z niedoborami kapitału?
Ja bym powiedział, że <laughs> bankowość, pomimo że jest sektorem konkurencyjnym, to jest taka trochę gra zespołowa i tutaj no, tempo tego zespołu wyznaczają najsłabsze ogniwa. No i oczywiście my w sektorze już w ostatnich latach z różnych względów mieliśmy takie słabe aktywa, niektóre wymagały restrukturyzacji, niektóre prawdopodobnie no też, może nie ujawniajmy nas, no ale można domyślić się, że też będą wymagały pewnych działań. Natomiast no, ta sytuacja z wakacjami kredytowymi, no to zresztą to też nie jest tajemnicą, uruchamia program naprawczy w jednym z dużych banków, dosyć rozsądnie prowadzonym, który no po prostu no, uruchamia ten program nie z tego, że jest źle zarządzany czy ma zły portfel, tylko czysto z czynników zewnętrznych, które są poza kompetencjami zarządu banku. I no niestety oczywiście no, powiedziałbym, sektor sobie z tym poradzi, ale jego wzrost na pewno spowolni, bo pojawiają się te słabsze ogniwa, które mogą wymagać uzupełniania kapitału. Zresztą Bank Millennium, no bo to nie jest tajemnicą o nim mowa, no podaje w komunikacie, że wchodzi w program naprawczy, tam będzie strata, pojawiają się niedobory kapitałowe, oczywiście niedobory kapitałowe na poziomie polskich regulacji wymaganych przez KNF, bo tu nie rozmawiamy oczywiście o standardach bazylejskich. Natomiast jeszcze zwróciłem uwagę o jedną rzecz, temat MREL, czyli tych dodatkowych wymogów kapitałowych, które gdzieś też na poziomie paneuropejskim funkcjonują. Banki moim zdaniem mają, banki w ogóle sektor finansowy, no mają dosyć duże potrzeby w tym zakresie. Czas jest dosyć krótki. Rynek długu widzimy, jak wygląda zarówno w Polsce, jak i za granicą, że pozyskiwanie tego kapitału stało się utrudnione, stało się droższe i tak naprawdę jak nawet patrzymy na te największe banki w Polsce, tutaj te potrzeby kapitałowe tylko wynikające z MREL-a, no to idą na pojedynczych bankach już w miliardy złotych. Ten kapitał staje się drogi, no nierzadko będą dwucyfrowe wymagane zwroty przez inwestorów z kapitału. To będzie spore obciążenie sektora w kolejnych latach. Musimy o tym pamiętać, bo czasu jest tutaj mało. Sytuacja na rynku tego długu jest, powiedziałbym, no, skomplikowana, czy stała się skomplikowana. Mamy tutaj dodatkowy czynnik niepewności związany związanych z wojną w Ukrainie. Doszły nam te obciążenia związane z wakacjami kredytowymi, czy ogólnie obciążenia regulacyjne. I tutaj tak zastanawiam się, może należałoby przemyśleć kwestię pewnych odsunięć w czasie bądź moratoriów na ten MREL, bo wydaje mi się, że tutaj to jest temat tak trochę już nieporuszany, trochę tak zapomniany, trochę przesłoniony przez te wakacje kredytowe, ale no na to zwróciłbym uwagę. Tutaj mogą pojawić się pewne zawirowania.
Temat wakacji kredytowych w przestrzeni publicznej funkcjonuje już od pewnego czasu, ale tak jak pan zauważa, jest jeszcze wiele innych ryzyk. Czy to oznacza, że te minus 40 na indeksie WIG banki to jeszcze nie koniec?
Ja tak sobie spojrzałem na wykres WIG banków i właściwie jakbyśmy cofnęli się w czasie, to jesteśmy na takim poziomie jak kilka lat temu, czy nawet dekadę temu. No okazało się, że na bankach w Polsce w długim terminie się nie zarabia, tak? I stał się to sektor bardzo cykliczny. Ja bym powiedział, że on troszeczkę zaczął przypominać sektor surowcowy i telekomunikacyjny, czyli my musimy się już chyba przyzwyczaić, że to, ale to jest zarówno uwaga i do polskich, jak i zagranicznych banków, że mnożniki, którymi mnożymy pewne zyski w sektorze bankowym kiedyś to było między, nie wiem, 10 a 15 razy. To była taka norma. Mówiliśmy, że banki są wzrostowe, oczywiście są cykliczne, no bo to taki biznes, ale raczej możemy tych mnożników wymagać wyższych. Zobaczmy, na jakich mnożnikach wyceniane są spółki surowcowe czy telekomunikacyjne. To są jednocyfrowe mnożniki między 5 a 7, 8 razy. Dlaczego? Zyski tych spółek są może no w surowcach cykliczne, w telekomunikacji mniej, ale są poddane także pewnym czynnikom zewnętrznym. W telekomach są to regulacje, w surowcach jest to ogólna sytuacja makro i tam choćby zarządy tych spółek wymyśliły najlepsze strategie, one były dobrze wdrażane, to ten czynnik zewnętrzny odpowiada za kilkadziesiąt procent zmiany wyników. Tutaj wracając do banków, bym powiedział tak, po spadku o 40%, no wydaje się, że już na tym poziomie gdzieś no, możemy łapać takie, powiedziałbym, twardsze dno. Pytanie o kwestię odbicia. No jeżeli sobie skorygujemy kapitały własne, ten oczekiwany koszt wakacji kredytowych dla sektora bankowego, to dzisiaj polskie banki wyceniane są na poziomie gdzieś 0,8-0,9 razy wartość księgowa. Natomiast no, musimy pamiętać, że no, jeszcze jest kwestia, jaka ta wartość księgowa będzie i jaki będzie wynik w przyszłości. Gdybyśmy sobie założyli, że już wakacji kredytowych w przyszłości nie będzie, że nie będzie tych dodatkowych obciążeń fiskalnych, to sektor może być może osiągać rentowność kapitału własnych na poziomie 14, 15, 16%, mógł być wynik ponad 30 miliardów w przyszłym roku nawet. To nie powiedziałbym, że przy tych stopach procentowych to jest nierealne. Natomiast musimy pamiętać o drugiej części tego równania, że w Polsce bardzo mocno zwiększył się wymagany koszt kapitału. Jeżeli dzisiaj obligacja skarbowa polska 7 do 8%, powiedzmy około 7%, premia za ryzyko zawsze historycznie w Polsce 5-6%, plus jeszcze mamy jakąś premię za sytuację międzynarodową, no tutaj gdzie jesteśmy, no i jednak jeszcze jakieś obawy inwestorów, czy na sektor nie będą jednak nałożone jakieś dodatkowe obawy, to wychodzi, że ten wymagany koszt kapitału banków to jest nie jak kiedyś 9-10%, tylko bliżej 14-15%. No i wychodzi, że nawet przy tych wysokich rentownościach ta oczekiwana wartość, cena do wartości księgowej może być gdzieś 1, 1, 1, 2, więc ja bym powiedział, że takie może dojść do odbicia i to może być 20-30% takiego dostosowania, ale tylko wtedy, gdy inwestorzy nabiorą pewności, że na sektor nie będą już nakładane nowe obciążenia, bo dzisiaj myślę, że żadnego inwestora zagranicznego nie jesteśmy w stanie zapewnić, że wakacje kredytowe nie będą też w roku 2024. No, to nie jest żadna oczywiście złośliwość czy do banku, czy do rządu, natomiast no dzisiaj takiej prognozy pewnie nikt odpowiedzialnie nie powie, a to wszystko powoduje, że mamy dodatkowy czynnik ryzyka. Więc ja bym powiedział, że w krótkim terminie jest możliwe odbicie po bardzo silnych spadkach, pewne dostosowanie cenowe do oczekiwanych rentowności kapitału własnego w przyszłości. Natomiast musimy pamiętać, to co mówiłem, że mamy sporo ryzyk po drodze, ryzyka regulacyjne, ryzyka związane z MREL-em, no i oczywiście ryzyko ogólnej sytuacji gospodarczo-politycznej w Polsce.
A czy ryzykiem nie staje się także to, co miało wspierać banki, czyli podwyżki stóp procentowych? Bo dziś pojawia się dyskusja, że to zacieśnianie polityki pieniężnej może mieć także skutki gospodarcze w postaci mocniejszego spowolnienia gospodarki, no co oczywiście byłoby także niekorzystne dla banków.
Ja bym powiedział tak, jakbyśmy sobie spojrzeli modelowo, no to oczywiście nie ma tutaj żadnego odkrycia, że wyższe stopy procentowe pomagają bankom i ja jestem przekonany, że gdyby ta normalizacja przebiegała wolniej, nie wnikamy teraz dlaczego przebiega tak, a nie inaczej, bo sytuacja zewnętrzna też ma na to wpływ, to prawdopodobnie bankom udałoby się ochronić te nadwyżkowe zyski ze stóp procentowych, ponieważ ten przyrost byłby wolniejszy i to też pan wspomniał, wolniej by to przekładało się na sytuację kredytobiorców. No, mamy do czynienia ze skokowym wzrostem stawek WIBOR, czy stawek referencyjnych dla różnego rodzaju produktów i to tak naprawdę przywołało pewne, no przyniosło paradoksalnie pewnie ryzyko dla banków, ale ja bym powiedział, że dzisiaj, jak ja to obserwuję, główne ryzyko z tego względu nie wynika z tego, że że kredytobiorcy wpadną w jakąś dużą pułapkę zadłużenia czy w jakieś ryzyko kredytowe. Oczywiście ono się zwiększy i banki modelowo będą zwiększać odpisy, natomiast no, większym problemem dla banków stała się kwestia pewnego wymogu zwiększania kosztu depozytu. I ten wymóg zarówno, powiedziałbym, od takiej strony politycznej, czy też od strony konkurencji ze strony obligacji Skarbu Państwa. Gdyby ten wzrost był wolniejszy WIBOR-u, prawdopodobnie bankom udawałoby się gdzieś przed tym efektem schować, ponieważ on jest no, dosyć gwałtowny, taki efektowny, także medialnie. No to no, mamy konkurencję ze strony, prawda, nawet no, detalicznych obligacji skarbowych. No i dzisiaj bankom może być ciężko wychodzić z depozytem 1-2%, jak nawet najkrótsza obligacja skarbowa 3-miesięczna daje 3%, tak, a obligacja roczna 6%. Więc to wywarło pewną presję na sektor i bym powiedział, że no tak teoretycznie to byłaby prawda, gdybyśmy powiedzieli, że te wyższe koszty finansowania wrócą do banków w negatywny sposób od strony kosztu ryzyka, ale bym powiedział, że większość tego efektu to jest przez ten nieoczekiwanie również szybki wzrost kosztu finansowania. Natomiast mimo wszystko, pomimo tego wzrostu kosztów finansowania, jestem przekonany, że banki na wzroście stóp procentowych będą w stanie zwiększać swoją marżę odsetkową. I tutaj no, także jest kwestia kwot. My dzisiaj mamy w sektorze około 2,5 biliona złotych tych aktywów takich gdzieś, które pracują na stopach procentowych. No tutaj każde zwiększenie o punkt procentowy, zwiększenie marży odsetkowej to jest już wynik brutto ponad 20 miliardów złotych. Mówimy o samej marży, nie mówimy o oprocentowaniu. A jednak mimo wszystko no, bankom myślę, że uda się zwiększyć marżę do historycznie nawet wysokich poziomów, aczkolwiek to na pewno nie będą takie poziomy, jakich jeszcze można było oczekiwać 3-4 miesiące temu, jak ten wzrost stóp procentowych startował. Jednak strona depozytowa no, będzie też banki więcej kosztować, a także efekt MREL-a, o którym wspomniałem, to też to będzie drogie finansowanie dla polskich banków.
Jest takie powiedzenie, że nie ma hossy na warszawskiej giełdzie bez banków. Czy to znaczy, że hossa nam nie grozi?
I to powiedzenie no, bardzo dobrze się sprawdza w kontekście tego, nawet co mówiłem chwilę temu. No, spójrzmy, przez 10 lat sektor bankowy w Polsce, WIG banki, praktycznie nie wygenerował wzrostu. Przez 10 lat WIG, jak sobie spojrzymy, praktycznie nie wygenerował wzrostu. Tak, jest to ciągle główny komponent WIG-u, tam jest około 30% udziału. No jakbyśmy sobie zastanowili, co może pociągnąć WIG, gdyby banki nie poszły w górę. No, właściwie zostaje nam tylko energetyka, ale prawda jest taka, czy energetyka będzie w stanie zrealizować swoją transformację bez banków. No to jest też ciekawy problem, bo to rozmawiamy o obciążeniach kapitałowych, ale jak ja sobie patrzę na kapeksy niektórych spółek energetycznych w perspektywie 10 lat, tam są kwoty kilkudziesięciumiliardowe, czyli w skali kraju to będą kwoty już set miliardów.
szły, więc jakby, no to umówmy się, to powiedzmy, że banki nie będą dobrze działać, no to ta energetyka też raczej się dobrze nie stransformuje. No już mamy dwa sektory, które będą gdzieś pod presją. Zostaje jeszcze na sektor ten ogólnopaliwowo-wydobywczy. Bo tu paradoks polega na tym, że żeby bankom było lepiej, tak, czyli może żeby te koszty kapitału spadły, no to w tych sektorach takich surowcowych, no powinno być trochę gorzej, tak, no bo powiedzmy, żeby ta inflacja trochę odpuściła. No i tutaj jest taki trochę problem polskiego rynku, że my mamy no, taką skoncentrowaną na dwóch, trzech cyklicznych sektorach indeks, no i mamy tą energetykę, która no, ma te swoje ograniczenia, a nie mamy spółek typowo przemysłowych, innowacyjnych, dóbr takich FMCG, tak, które byłyby w stanie stabilizować koniunkturę i generować zwrot do akcjonariuszy w długim okresie. No, jesteśmy giełdą cykliczną i to sobie trzeba powiedzieć. Nie znaczy, że złą, no ale po prostu zupełnie, zupełnie inną niż rynki rozwinięte.
Tym chyba dość gorzkim akcentem kończymy dzisiejszy program Prosto z parkietu. Tomasz Bursa, wiceprezes Opti TFI, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.